O, i będzie to na kamerę.
Na kamera.
Na kamera.
Dzień dobry, witamy się z wami w pierwszym vlogmasie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. E, zaczynamy najpiękniejszy czas w roku. E, dla mnie święta to jest taki czas magiczny. E, w zeszłym roku byliśmy w Finlandii, w tym roku zostajemy tutaj w Islandii, e, ale i tak będziemy mieli wspaniały czas i pokażemy wam e, te islandzkie święta jak najlepiej możemy. Jest piękne słoneczko. Na razie u nas nie ma śniegu, więc trochę wam zazdroszczę w Polsce, ale jutro ma spaść. Za to pogodę mamy, tak, zobaczymy, czy spadnie.
Zobaczymy.
Za to e, temperaturę mamy dość niską, bo jest minus pięć stopni, jest dość ślisko. Ale to nic, będzie wspaniałe, czy, będzie wspaniale. Większość grudnia Braju jest niestety w pracy, ale i tak e,
Staram się być aż dużo na kamera.
na kamera, na, będzie jak najwięcej na kamerze, jak się da. Chciałam wam nagrać ten, to powitanie w domu, ale już nie zdążyliśmy, bo dzisiaj ten dzień jakoś uciekł nam przez palce. Biedny Braj musiał iść do dentysty.
No. Ale poszłem, byłem i nie wracam. Nie, i poszłem, byłem i wracałem.
<laughs> Poszedł i kosztowało cię to miliony, ale trudno. E, trzeba dbać o zęby.
No.
Mamy z Braim założone nasze Christmas sweterki. Braj, pokaż swój piękny sweterek. Kupiłam na stronie boots, boost kropka com.
Bus.
Mamy, to jest taki skandynawski outlet i chciałam zamówić sweterki z Next, ale okazało się, że nie wysyłają do nas do Islandii, więc stwierdziłam, że zamówię sam. Dość, mam taki ładny biało-czarny sweterek z reniferkami, a Braj ma najpiękniejszy sweter świąteczny, sweter świąteczny. Czyli jest to golf, popatrzcie, jak ładnie wygląda. Naprawdę jest bardzo elegancki i bardzo mi się, Braj, w nim podobasz, naprawdę. Wygląda przepięknie.
Mile, bardzo jest super, jak ty mi podobasz. Nie, jak ja ciebie podobam. Vlogmas numer jeden.
Tak, vlogmas numer jeden! All I want for Christmas is you.
All I want for Christmas is you.
<laughs> Dzisiaj w ogóle zaczynamy nagrywać ten vlogmas wcześniej, bo w zeszłym roku e, trochę się nie wyrobiłam z nagrywaniem, ale w tym roku mam listę rzeczy, które chcę wam pokazać na vlogmasach, więc wydaje mi się, że nawet jeżeli coś tam się poprzestawia, to e, i tak vlogmas pojawi się cały dzień, ale żeby też e, upewnić się, że ten vlog, vlogmas będzie cały dzień, no to zaczynamy nagrywać kilka dni wcześniej, nie dużo wcześniej, dwa dni wcześniej. Dzisiaj jest Black Friday i chcieliśmy pojechać i miałam taki plan, że pojedziemy właśnie do jakiejś kawiarni na gorącą czekoladę i przy okazji na małe zakupy świąteczne skorzystać z różnych przecen, przecen, które teraz są, no ale oczywiście wszędzie jest mnóstwo ludzi, zwłaszcza w galeriach handlowych.
E, więc e, mój pomysł na gorącą czekoladę dzisiaj nie wypalił, ale zrobimy ją może wieczorem.
Tak, może w domu robimy.
Tak, e, hot chocolate, ale e, musieliśmy coś zjeść, bo ale musieliśmy coś zjeść, bo mamy i tak musimy zrobić zakupy żywieniowe i tak dalej, więc przyjechaliśmy do Tokyo Sushi na Glacy Bar.
No.
E, jest to chyba najlepsze, to, najlepsze sushi. U, okej. Jest to chyba najlepsze sushi w Islandii.
To jest taki jeden prawdziwy.
Tak, ale byliśmy w różnych e, innych sushi i to jest po prostu najlepsze.
Tak.
I nawet, e, i nawet zamówiłam em, taki zestaw z Tokyo Sushi, gdy mój brat z, ze swoją dziewczyną tutaj przylecieli do mnie do Islandii i powiedzieli, że jest to jedno z najlepszych sushi, jakie jedli, więc e, jeżeli jesteście kiedyś, e, jeżeli będziecie kiedyś w Islandii i macie ochotę na sushi, to Tokyo Sushi is the way to go. A ostatnio nawet byliśmy, ostatnio nawet sobie zamówiliśmy z dostawą tu sushi do domu i e, o, mają teraz kilka takich nowości w niektórych miejscach, w niektórych czym? Lokalizacjach e, Tokyo Sushi e, i zamówiliśmy sobie kimchi salad. Jest bardzo dobre i nie jest... E, kiedyś kupiliśmy kimchi salad z e, jakiejś firmy ze sklepu e, i smakowało jak e, kiszona kapusta, po prostu tylko że ostrzejsza. I mi się wydawało zawsze, że właśnie tak kimchi nie powinno smakować i mieliśmy rację, e, więc to jest bardzo dobre. Gotowy jesteś na vlogmas?
Mm, oui.
Oui. Jokuś sobie śpiewa.
E,
Wszyscy jesteśmy w ogóle w świątecznych swetrach oprócz Jokusia, bo nie chciał ubrać. <laughs> Ale to nic.
e, powiedz też o ten trójkąt e, z Tokyo Sushi, ten, e, ten trójkąt.
Onigiri?
Nigiri.
Tak, <laughs> ostatnio Brian mówi, żebym wam powiedziała, jak ostatnio sobie zamówiliśmy z Tokyo Sushi jedzenie, nie, pojechaliśmy kupić, to w jednej, w jednym sklepie Tokio były, było onigiri.
Tak.
To jest taka jakby ryżowa kanapka, czyli mamy trójkąt zrobiony z ryżu, w środku zawsze jest jakieś nadzienie. My akurat mieliśmy z kurczakiem, ale może to też być salmon, łosoś albo tuńczyk, no wiecie, jakieś takie typowo do sushi dodatki.
Sushi, si.
I to jest wszystko zawinięte w seaweed.
Seaweed.
Czekaj. I to wszystko jest zawinięte w glony.
Taki chrupiący glon.
Tylko, tak, tylko że ten, te glony nie są takie jak, jak w sushi, czyli już takie rozmoknięte, tylko to są chrupiące i oni specjalnie je pakują w plastik z jednej i z drugiej strony i później po prostu odrywamy i otwieramy, żeby on był zawsze chrupiący. I było to też w całkiem spoko cenie, bo kosztowało sześćset dziewięćdziesiąt koron, a takim jednym trójkątem naprawdę idzie się najeść.
No.
Kiedyś musimy to zrobić w domu.
<laughs> Okej.
To jest prosto zrobić.
No tak, na pewno.
Tak, więc zrobimy. Ale dzisiaj, e, pomimo tego, że nam się na razie nie udaje, a to jest pierwszy dzień vlogmasu, to i tak e, mam zaplanowany super dzień dla nas, e, więc teraz czekamy na nasze sushi. Będziemy jeść i zabieramy się za resztę naszego dnia.
I think the light in the fire, fixing the tree, put the star on top and the presents underneath. But for me, mm, it's kind of bittersweet. I love holidays, making memories to keep, but I wish you.
Wiesz, co mi przypomina to kimchi? To kimchi, co jedliśmy w Korean Grill, um, w tym barbecue w Helsinkach.
Czego? W Helsinkach.
Jest tak dobre, chrupiące, świeże, ale nie jest zbyt kwaśne, pyszne.
No ale ten Korean barbecue miał takie duże rzeczy, taki dobry był.
Mm. W ogóle ja czytałam gdzieś, że... What? Is it burning you?
To jest hot.
Czytałam gdzieś, że podobno w Reykjaviku jest Korean barbecue, ale nie mogłam nigdzie znaleźć.
Musimy znaleźć.
Przyjechaliśmy do Hagkaup po produkty spożywcze i akurat tutaj przy wejściu jest stoisko z kosmetykami i przyjechałam po mydło w piance. Ono, ja bardzo lubię te mydła z Sunday? Sunday? I tutaj mamy na przykład Honey Honey, miodowe mydełko. To jest taka, wiecie, pianka jak do golenia, tylko że właśnie do mycia. Ale nie przyjechałam akurat po to, tylko widziałam, że mają świąteczne zapachy. I tutaj mamy Candy Cane i mamy też gingerbread, więc oba idą ze mną i będziemy próbować w domu. Chciałam kupić posypkę Candy Cane, ale nie ma tutaj. Jutro jedziemy na zakupy takie typowo duże, więc jutro najwyżej kupimy. A teraz pomyślałam, że może zrobimy popcorn, który moi rodzice robili, jak byłam mała.
Jaki to jest?
Potrzebujemy czekoladowy sos do lodów, karmelowy sos do lodów, no i popcorn, więc kupiliśmy taką dużą paczkę.
Ojej.
I będziemy robić. Ładne.
No. Renifery.
Tylko ice cream sauce i puszki.
Ice cream sauce jest tam. Tu. Pojechaliśmy źle, bo mieliśmy tutaj jechać. Taram pa pam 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 pam. Ba pa ra pa pa pam. Ba ra pa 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 pa.
Right.
No.
Mają jeszcze takie Mikołaje.
Ale ma, no.
Can I, can I?
The popcorn.
We need to make the popcorn first.
Yeah, this is not for eating. We first need to make it.
This first we need to pop the popcorn.
Chickens like this.
O, jeszcze takie.
Chickens like this, yeah.
Like this. But only not all the
Fajne by było, żeby pomalowali sobie.
chicken.
Are you chicken?
My też takie robiliśmy, jak byliśmy mali. Też robiłeś?
Chicken, chicken, banana.
E, może.
On nie może być finalnie taki.
Okej.
To to i to bierzemy.
Tak.
Dobra. Myślę, że wam, myślę, że wam zasmakuje.
Chyba tak. No. A jak, jak nigdy spróbowaliście to?
Jokuś, don't break it. To nie próbujcie.
Czemu?
Bo to, y, to jest jak, y, Jezu, jak to się nazywa? Kajmak.
Bardzo dobre.
Kajmak. To jest condensed milk that is heated up until it caramelized.
No. Ale to jest taki dobry.
Jest, mam jeszcze troszkę.
No. I jedziemy dalej. Co jeszcze mieliśmy? Kakao zupa. Tu jest.
Zobaczcie, to jest tutaj.
Nie, tutaj jest tylko...
Nie, to jest kawa, herbata.
Tak.
Ale dziwnie, bo mają kakao, ale nie mają kakao.
Bo będzie tam, gdzie Knorr jest i te rzeczy. Tak.
Patrzcie, jakie piękne ciastki czekolady Kinder wypuścił. Były jeszcze chyba Mikołaje, nie no, Mikołaje na pewno, ale nigdy takich nie widziałam. Jeszcze były elfy i coś jeszcze jednego, ale nie pamiętam co, chyba bałwanki. No, ale dajemy chłopcom, bo nam został jeszcze jeden przystanek i wracamy do domu. Otóż bardzo jesteś zadowolony z tego, prawda?
Czego?
<laughs> Sam zaproponowałeś.
<laughs> Tak, bez problemu. Ja tylko myślałem, e, nie będzie tak.
Jak?
Swędzie ludzi.
No ale wiesz, jest piątek, wracają ludzie z, do, z, wiesz, z pracy i przed świętami.
Ja wiem, ale tak, ale, ale my byliśmy o pierwszej.
No i dalej już wtedy byli ludzie, to prawda.
I nie było miejsca parkingowe.
To prawda. Ale jeszcze nam został jeden przystanek.
O, czekaj, czekaj. Nie było miejsca parkingu przy galerii,
Tak, przy galerii, gdzie jest dużo miejsc parkingowych.
gdzie zawsze jest parking.
Tak, tak.
No.
Ale w każdym razie y, został nam jeszcze jeden przystanek i ten przystanek to jest y, kwiaciarnia. To znaczy taka sprzedaż nie detaliczna, tylko hurtowa, sprzedaż hurtowa, hurtownia kwiatów. Została nam jeszcze hurtownia kwiatów, bo bardzo chciałam kupić gwiazdy betlejemskie do domu. Tak jak już Wam pokazywałam, moje wrzosy są na ostatnim tchnieniu, tch, tchu, nie wiem. Scratch that. <laughs> I chciałam kupić gwiazdy betlejemskie, tylko że gwiazdy betlejemskie prawie wszędzie kosztują około czterech tysięcy koron, a ja potrzebuję trzy i trochę nie uśmiecha mi się nawet za jednego kwiatka tyle dać.
A za trzy będą musiała dać dwanaście, więc widziałam e, reklamę na Facebooku właśnie tej hurtowni kwiatów i oni tam mówili, że za tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt koron jest jedna duża gwiazda betlejemska. Więc pomyślałam, że spróbujemy tam pojechać. To jest właśnie po drugiej stronie bardzo ruchliwej ulicy stąd, z tego miejsca, gdzie jesteśmy w tym momencie. I spróbuję zobaczyć, czy tam będą te gwiazdy betlejemskie. Jak nie, to nic się nie dzieje. Ale właśnie pomyślałam, że fajnie będzie kupić je troszkę taniej niż za tyle. Tutaj w Hagkaupie widziałam, że mieli po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt koron, ale malutkie.
Mm-hmm.
A tam mówili, że mają duże, wiesz?
Here you go, Mom.
You don't want more?
Więc jakby mieli duże, to by było super. No nie? Prawie.
Super good.
No, więc jedziemy zobaczyć.
I could have stayed. It's not the same without you. 'Cause it's true what she said, all I want is you.
<laughs> Is not magic?
Are you sure?
Mom, can I can I be with you?
Are you a little bit hotter?
Yes.
My God, you're the they got tiny That's no magic.
Come.
If, if you want to have magic, you have to give me your jacket.
Look guys, it's candy canes. And the lollipops.
It's too, it's too big for you.
Oh, we're in the we're in, we're in the back.
Popatrz na te, pięknie to wygląda, co?
Yeah.
I think we should go this way.
Ślicznie, mają takie duże wieńce rozwieszone, naprawdę prześliczne.
Uh oh, it's a dead end.
Ciekawe, ile takie kosztuje, no ale gdzie byśmy to dali?
Guys, can, uh, can I sh can I show you something?
A tutaj mamy kwiatki, jak widzicie jest jeszcze bardzo dużo.
Can I show you something? But you cannot touch it. It says no touch. <laughs>
Jak widzicie, tutaj jest bardzo dużo gwiazd betlejemskich, więc wybierzemy trzy i tak jak reklama mówiła, są po niecałe dwa tysiące. Więc mam trzy doniczki, wybieramy trzy gwiazdy betlejemskie i będziemy już mieli klimat świąteczny dzisiaj. Nawet bez choinki jeszcze, ale już będzie. Nie mogę się napatrzeć na te wieńce, są naprawdę przepiękne. Kiedyś będziemy mieli dom z wielkimi drzwiami i będziemy mieli właśnie takie wielkie wieńce na nich. Na pewno. Świetnie to wygląda.
Oh, it's that look in his eyes, like my gift in disguise. 'Cause Santa looks a lot like you. And I swear I
Zniosłam sobie tutaj na dół wrzosy z góry i mam tutaj jedne wrzosy i zobaczcie, jakie piękne gwiazdy betlejemskie kupiłam. I tak jak właśnie Wam mówiłam, one były po niecałe dwa tysiące koron jedna, więc moim zdaniem świetna okazja, no bo to jest połowa ceny takiej normalnej gwiazdy betlejemskiej. A one są naprawdę dość spore, jak możecie zobaczyć. Więc teraz mam taki plan, że te wrzosy idą do śmieci. Nawet kupiłam, mamy takie, e, mamy takie plastikowe worki, które są biodegradowalne, więc do nich włożę te e, kwiatki, te wrzosy, e, bo wtedy mogą iść do bio. Tak, mogą iść, nie? No bo są biodegradowalne. Tak, więc włożymy je do Włożymy je do bio i, i po prostu przełożę sobie do tych moich pięknych czarnych doniczek te gwiazdy betlejemskie. Dwie zaniosę do góry, jedna będzie tutaj na mojej wystawce. Oczywiście jedna będzie tutaj na mojej wystawce pod telewizorem, więc zaczynamy. <laughs> To jest suchutkie. <laughs> Ale zrobiłam. Dobra, całkowicie jest suche. Ale to nic. Okej. Tylko... Ach. Dobra, masakryczny bałagan zrobię.
Tell, it's my secret as well. If Santa looks a lot like you, if it's true, only wish that I made
Z tego, co możecie zobaczyć, to te gwiazdy betlejemskie są e, za wysokie, ale też jest za dużo miejsca tutaj e, w doniczce, więc Braj przyniósł mi ziemię i będziemy wypełniać. No będzie to troszkę bardziej brudząca robota niż myślałam.
To wtedy możemy więcej posprzątać.
was to spend this Christmas night with you. I don't need any gift if it is so I wish, 'cause Santa looks a lot like you.
Nie wiem, czy to jest prawda, bo ja nie jestem e, flau... flau e, to tak e, Google powie e, gwiazdka betlejemska, betlejemska wygląda.
Ale ten czerwony kwiatek to się nazywa gwiazda betlejemska w Polsce, tak mi się wydaje.
Czy...
Zawsze...
Bo jak to zrobię na Google, to przychodzi pon...
No.
Poncie... Poncosz.
Poncho.
Poncosz.
<laughs>
Poncosz.
Oh no, Miss Iron.
Poinsettia.
Poinsettia.
No.
To ja nie wiem.
Też nie wiem.
It's been so cold in my bed, felt so alone. I've been dreaming about us kissing when
Na podłodze w tym momencie jest katastrofa, ale przynajmniej mam przesadzone <laughs> kwiatki. Zabieram się za sprzątanie.
it snows. If you could come home, I wanna dance to all the good songs and be cheesy with you. I wanna lay beside the fire, hold on tight to you. Yeah, that's what I wanna do.
Dobra, więc sprzątałam sobie tutaj swoją wystawkę, schowałam dynię i wybieram, którą z tych pięknych gwiazd betlejemskich tutaj położyć. Wyglądają naprawdę przepięknie. Chyba tą tutaj sobie położę. Jest tak ładnie zbudowana, <laughs> wiecie, z jednej strony, naprawdę bardzo ładnie wygląda.
E, I, e, I wcześniej miałam e, świeczkę z Bath and Body Works, którą kupiłam na lotnisku. Prawie ją całą wypaliłam, ale wezmę ją już na górę, bo troszkę mi się znudził ten zapach. E, I em, odkryłam, że kosmetyki Bath and Body Works można też kupić w jednym ze sklepów w Islandii, więc właśnie tam się udałam i kupiłam przepiękną świąteczną e, świeczkę, e, która nazywa się Winter Candy Apple. Tak. Winter Candy Apple. E, wygląda tak, wygląda naprawdę ślicznie. Wydaje mi się, że też będzie nam e, ładnie tutaj pasowała do tej białej półki. Do tego mamy piękną gwiazdę betlejemską, e, czarną doniczkę. E, I pachnie ona po prostu tak, jak się nazywa, czyli takim pięknym jabłkiem w karmelu. Naprawdę przepięknie pachnie, więc e, położę ją tutaj koło tej mojej pięknej gwiazdy betlejemskiej i zapalę.
Because it's true what Mariah said, all I want is you.
O Boże, posikam się. <laughs>
Czemu? Ja myślę, że fajnie. Come, Joy, come.
Oh. Come guys, sit with daddy. Look, you guys all are dressed in the pajamas.
Maci, maci, maci.
Matchy, matchy. Oh my god, guys. Kupiłam e, nam wszystkim
Happy Father's Day? No, it's not Happy Father's Day now. It's Merry Christmas!
Kupiłam nam wszystkim e, pasujące świąteczne piżamy i właśnie dzisiaj postanowiliśmy ubrać je po raz pierwszy. Popatrz, jak oni świetnie w nich wyglądają.
Santa. Can I tell you what my wish is?
What?
To have infinity dollars.
To have what?
Do I have what?
Infinity dollars.
Infinity dollars.
Infinity dollars. That would, that would be uh, quite comfortable.
Okay, you guys sit and mommy's gonna go shower. And then I'm gonna come back and we're gonna make popcorn and Christmas chocolate.
Okay. I'm gonna go back to doing my thing.
Okay. <laughs> You guys are the best. Już jestem wykąpana, użyłam dzisiaj tej pianki gingerbread, tego mydła w piance i powiem Wam, że podczas mycia on bardzo ładnie pachnie i ma też bardzo przyjemną konsystencję jak wszystkie te pianki z tego Sunday, tylko po prysznicu wydaje mi się, że ten zapach bardzo szybko się ulatnia, więc nie trzyma się ciała. No ale jest to coś ciekawego, świątecznego, będziemy jeszcze testować, może nie miałam, nie wiem, <laughs> nie użyłam tego wystarczająco dużo czy coś, ale przyjemnie myję. Tu z tyłu jeszcze możecie widać, widzieć, zostawiłam sobie swój swetr i spodnie, bo będę je prała osobno, ale piżamkę mam już założoną. Nie zmywałam jeszcze makijażu, bo jeszcze mój dzień się nie kończy, ale dzisiaj jestem, ale już jestem wykąpana, przebrana w piżamkę świąteczną, e, tak jak wszyscy moi członkowie rodziny, e, i będziemy oglądać film świąteczny. Jeszcze nie wiem jaki, jeszcze w sumie nie wiem jaki, nie rozmawialiśmy jeszcze o tym z chłopcami, jaki film chcielibyśmy oglądać, ale coś tam na pewno znajdziemy.
It's that look in his eyes, like my gift in disguise. 'Cause Santa looks a lot like you. And I swear I won't tell, it's my secret as well, that Santa looks a lot like you. If it's
Chyba to jest pierwszy raz cały patrzę, jak to się dzieje.
Tak? To ty nigdy nie robiłeś popcornu w domu?
Tak, tak.
Do mikrofali tylko miałeś? Nigdy nie robiłeś takiego w garczku?
Dad, you were saying we needed to put more seeds? Dad, you, you were saying we needed to put more seeds.
Mhm.
What
Yeah, I don't think it's gonna pop. Okay, so this popcorn is ready and now we're making a special popcorn. So we let's open it.
It's gonna be look.
Ooh, it's very hot.
Me.
Me.
Here, let's try it, but it's hot. Here. Let's just move it.
I swear to God.
Oh, it's hot. See, not all the kernels popped.
What's up?
Helgi, careful, it's still hot. Okay, so we have caramel sauce and chocolate sauce.
Can I can I just do a tasty test?
Sos czekoladowy i sos... Yes, you can.
Karmelowy.
Wait.
Karmelowy i czekoladowy. Uh, here.
Joy, do you need help?
Oh my god, that looks nice.
<laughs> Come, okay. First caramel one.
No, first chocolate.
Helgi wants to try it. Ooh, it's perfect. And do you want to try chocolate one?
Can I do it? Sorry?
Yes, and move it. Okay, and I think that's enough caramel.
Okay.
Okay, now we put chocolate. <laughs> You okay? We have some, we have to have some for our popcorn. And now we shake it.
Can I take it?
You shake it.
Why am I getting clean it?
Let's hold it here
What?
My face.
and shake it.
In the bathroom.
Zapomniałam o soli.
Whoa!
Mój tata mówił, że taki popcorn jadł kiedyś w Niemczech, jak był młody.
Can I?
Accident. Oh no! <laughs> It's okay, sweetie, we can clean it up. It's alright.
Dun, dun, dun.
Nic się nie dzieje. Posprzątamy. Damy radę.
Beep, beep.
Takie rzeczy się zdarzają.
No tak.
Dun, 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 dun.
Bo to wszystko przez to, że miska, którą Helgi miał, ona ma otwierane wieczko jeszcze takie dodatkowe w środku. I dlatego się wszystko roz...
Tak.
Ale na szczęście ten popcorn jest poklejony, więc spoko. Mój tata, jak byliśmy mali, to kupował takie ogromne sosy, takiej wielkości mojego Stanleya. Takie duże sosy kupował z Tymbarku, czekoladowy i karmelowy. I właśnie robiliśmy taki popcorn.
Well, Daddy, I have some ideas with this.
Dobry, co? Jezu.
You're gonna close your eyes.
Mm. Zrobiliśmy też gorącą islandzką czekoladę kakao zupa. E, to jest e, bardzo przecukrzone kakao. Kakao.
Look at my mustache.
<laughs> Bardzo przecukrzone kakao. E, I właśnie jest to coś, co może nie jest najzdrowsze, ale Brai pił to jako dziecko. E, I po prostu raz w roku na początku grudnia robimy sobie taką posiadówkę z tym kakałkiem. E, więc teraz pijemy, mamy gwiazdę betlejemską. Tutaj te dwie też położyłam na chwilę, bo muszę u góry posprzątać w miejscu, w którym one były. Bo muszę u góry posprzątać w miejscu, w którym były doniczki wcześniej, więc um, dzisiaj już tego nie zrobię, ale są tutaj na dole te gwiazdy betlejemskie. Wydaje mi się, że fajnie się prezentują. No i czekamy, no i szukamy bajki. Więc tak, taki mamy setup na dziś wieczór.
True. Only wish that I made was to spend this Christmas night with you. I don't need any gift if it is so I wish, 'cause Santa looks a lot like you.
Włączyliśmy teraz Grincha. Wcześniej oglądaliśmy bajkę, która nazywa się Klaus.
Beep beep.
I jeżeli widzicie po mojej twarzy, to bardzo się na niej popłakałam. Oglądaliśmy ją już kilka razy i ja zawsze pod sam koniec płaczę. Ja zaraz się znowu rozpłaczę. Dobra. W każdym razie włączyliśmy chłopcom teraz Grincha. Z Grinchem jest taka sytuacja, że Helgi dzisiaj właśnie Grincha chciał oglądać, ale nie mogliśmy go znaleźć ani na Netflixie, ani na Disneyu. Mamy jeszcze H B O Max i tam też go nie było. A już od, nie wiem, chyba od miesiąca go nie było na Netflixie, bo Helgi chciał oglądać, bo jak Helgi chciał oglądać Grincha, to właśnie nie mogliśmy go nigdzie znaleźć. No i teraz jak skończyliśmy oglądać Klausa, to włączyłam Disneya przy, przez przypadek i zalogowało się, bo mamy na pilocie przycisk na Disneya, więc jak przycisnęłam, to po prostu on się włączył i właśnie nam się pokazało, że jest Grinch. Ale ja dosłownie półtorej godziny temu sprawdzałam i tego Grincha nie było. Także super, no więc, więc teraz oglądamy Grincha. No i co? Mam nadzieję, że podobał Wam się ten pierwszy vlogmas.
Wam podobała?
Um, mam nadzie- mamy nadzieję, że ten dzisiejszy vlogmas, pierwszy vlogmas Wam się spodobał. My, ja miałam dobry dzień dzisiaj.
Ja też.
Bardzo fajnie spędziłam dzisiejszy dzień i e,
Bardzo fajnie zaczyna się święta.
tak, bardzo fajnie zaczyna się ten świąteczny czas, więc jestem podekscytowana na kolejne vlogmasy. Dajcie znać, dajcie znać jak... <laughs> Przepraszam Was, ale Brian trzyma kamerę i cały czas nią rusza.
Okej, w każdym razie dajcie znać, jak podobał wam się dzisiejszy vlogmas i co chcielibyście zobaczyć w kolejnych. No i jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, no to widzimy się jutro. Pa!
Bye.